Będziemy rozmawiali o podróżach, co znaczą dla Państwa. Andrzej Meller, Julia Pietrucha, Miłosz Brzeziński.
Dzień dobry.
Proszę Państwa, zanim zaczniemy rozmowę, to dzisiaj wieczorem jest ten finał. Ja męczę, ja się przejmuję. Wy nie musicie, ale i tak zapytam. Jaki wynik? Przejmujecie się tym w ogóle?
Ja się nie przejmuję, bo nie mam pojęcia o piłce. Mówię bez bicia.
W ogóle. Poprawna odpowiedź. Sporo pewnie naszych widzów mówi w tej chwili. Ja tak samo. Julia.
Ja się aż tak nie przejmuję, ale pewnie będę oglądać ze znajomymi i coś tam wytypuję. Więc mogę strzelić na przykład 3-2, o, dla Francji.
3-2 dla Francji.
O, te karne i tak.
Dobra. Miłosz?
Ja bym wolał, żeby wygrała Portugalia jednak, bo
Ja też.
Wtedy bylibyśmy wicemistrzami, bylibyśmy my.
z różnych przyczyn, ale wtedy byśmy tak, że prawie ich ograliśmy, no, umówmy się.
I na przykład, żeby wygrała Portugalia stosunkiem bramek
Na przykład, żeby na jakimś dużym, to już by było, że nawet się nie bawili w karne z tą Francją.
6-0?
No, ta pewnie, co. <laughs>
Dobrze, lubię, jak sobie ze mnie żarty robią ludzie. 6-0. Wpisane.
I przecież to jest poważne typowanie, jakie żarty.
A jak się... No tak, ale jak się ma takie typowanie w ustach kogoś takiego jak ty, kto doskonale wie, że gospodarzom pomagają ściany.
<laughs> Oby tylko.
Więc...
<laughs>
Ale my o podróżach takich zupełnie najprawdziwszych i naprawdę nie na murawę i nie na wielkie stadiony, tylko o tym, że można chcieć poznawać świat i ludzi i można to robić, jesteście dowodem na to, że bezpiecznie, wszędzie tam, gdzie chcecie dotrzeć. Jakie było najbardziej wymagające miejsce, do którego dojechałaś, Julio, a słyniesz z tego, że potrafisz zapakować mały plecaczek i małymi środkami zwiedzać pięknie świat?
I co ci to dało?
Za dużo tych pytań.
Za dużo pytań. Najbardziej wymagające. Ja tak sobie myślę o przeżyciach, jakie miałam. No, ta moja podróż dwumiesięczna motocyklowa po Wietnamie i Laosie z tym małym plecaczkiem i ukulele z tyłu przyczepionym, to chyba była właśnie taka najbardziej, najcięższa, bo z jednej strony rzeczywiście ma się ograniczoną ilość tych rzeczy. Z jednej strony na motocyklu można by było, czy pewnie wskazane by było nosić na sobie jakąś taką odzież bezpieczną do jazdy, a jak widać na tym <laughs> teledysku, ja czasami pozwalałam sobie na to, żeby jednak
<laughs> Ochronną. Ryzykować.
ryzykować w jakimś tam stopniu.
Co zostaje, co to daje oprócz widoczków? Bo na pewno nie tylko widoczki. Nie wierzę w tylko widoczki.
No, daje ogromną siłę. No, ja wsiadłam na motocykl, nigdy wcześniej nie jeździłam jednośladem i przejechałam 6000 kilometrów w różnych <laughs> warunkach, jak widać. I czasami przez 10 dni padało, nic nie schło, więc w mokrych rzeczach. W pewnym momencie zdjęłam już buty i jeździłam w japonkach, zmieniając biegi. Więc jakby to ogromne doświadczenie, ale i niezwykłą takie zaufanie do siebie. I
Mhm.
Wiarę w siebie.
Zastanawiam się po tym materiale, który obejrzeliśmy, Andrzeju, z twoim udziałem, czy takie poszukiwanie swojego miejsca wymarzonego na świecie nie jest uciekaniem od siebie samego?
Dlaczego?
Tak pytam.
Nie, ja nigdy nie miałem takiej sytuacji, takich myśli, że ja uciekam od czegoś. Jeżeli od czegoś uciekałem, to od nudy, tutaj naszej.
Naszej polskiej.
Tak, dlatego że od wczesnej młodości byłem przyzwyczajony do tego, że jeżdżę w pewnym sensie ekstremalnie, bo zaczynałem od Syberii, Kaukazu, Indii jakieś prawie 20 lat temu. Ale ja nie po to wyjeżdżałem, żeby uciekać. Jeździłem głównie po to, bo to lubiłem, żeby poznawać ludzi, nowe kultury, oglądać nowe pejzaże, próbować nowych dań.
Mhm.
Także
Ale i wszyscy cię zachwycali, czy ktoś cię jednak rozczarował?
nie, zupełnie nie. Tak jak w życiu. Czasami się w kimś zakochiwałem, w cudzysłowie, czasami miałem dość, miałem złamany nos. Byłem na wojnach też, co no, ciężko się zakochać w zdziczałych wojną ludziach.
Mhm.
Chociaż można też w wojownikach się jakoś tam zadłużyć naiwnie. Ale zdarzały mi się przyjaźnie w drodze i z tymi ludźmi, na przykład z mistrzem Le, którego dzisiaj oglądaliśmy, utrzymuję bardzo dobre relacje, przyjaźnimy się. W wielu krajach mam takich ludzi.
Miłosz, czy są jakieś wymierne zyski z podróżowania?
Wymierne mogą być.
Tak.
Ktoś na przykład jest właścicielem biura podróży, to na pewno. My wiemy, że podróżowanie w zasadzie z takiej perspektywy psychologicznej jest raczej przemieszczaniem siebie z miejsca na miejsce, czyli umieszczaniem siebie w różnych sytuacjach i patrzeniem, co się stanie. To może być sytuacja zupełnego chaosu, bo robię sobie taką podróż pod tytułem 10 razy się przesiadam w 5 dni na przykład, tak? I biegam za torbami, próbuję wszystko organizować, zdążyć itd., itd. A może to być taka sytuacja, która jest na przykład przepełniona empatią i próbą nasiąkania innym sposobem myślenia, innym sposobem percepcji czasu, innymi wartościami. I my wiemy, i mamy na to papier, mówiąc o badaniach, że człowiek wraca zawsze trochę inny niż pojechał, czyli ta jego osobowość ulega w pewnym sensie wzbogaceniu. Kiedyś był taki eksperyment o Mary w czarno-białym pokoju. To jest prośba, znaczy w zasadzie taka sugestia eksperymentu myślowego z lat 80. W skrócie chodzi o to, że wyobraźmy sobie, że jest Mary, siedzi w czarno-białym pokoju i jedyne rzeczy, które widziała w życiu, to jest czarne i białe. To są jedyne kolory, które widziała. Ale ona o kolorach wie wszystko, bo jest największym na świecie ekspertem od kolorów. I pytanie jest takie, czy jak ona otworzy drzwi, zdejmie swoje czarno-białe okulary i wyjdzie na zewnątrz i zobaczy wszystko normalnie, to czy ona się czegoś nowego dowie?
I odpowiedź na to pytanie z psychologicznej perspektywy jest, że tak. Dlatego, że integracja wielu rzeczy naraz wykracza daleko poza to, co my możemy przeczytać i się dowiedzieć. Jak się człowiek gdzieś znajdzie, się w tym umieści, w takim spokoju głębokim, to to jest bardzo dla niego transformujące i najczęściej, na szczęście, na korzyść.
Lecę na księżyc. <laughs> Tak mniej więcej bym to podsumowała.
W tym się specjalizujemy. Zaczynamy bardzo głębokie rozmowy i musimy je skończyć za wcześnie. Bardzo dziękujemy, że przyszliście do nas, ale daliście przedsmak.
Życzymy wam przede wszystkim właśnie tego, żebyście zawsze podróżowali i z wielką nadzieją i przyjemnością, nie uciekając od siebie. <laughs>
Przywozili przyjaźnie albo płyty.